Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Dzień dobry, tu Kasia Depa, a ty słuchasz podcastu Biżuteryjne Historie. Biżuteryjne Historie to pierwszy polski podcast o biżuterii i o jubilerskim świecie. Biżuteryjne Historie to podcast, gdzie zanurzamy się głęboko w olśniewającym świecie biżuterii kamieni szlachetnych. To historie i fakty o znanych markach jubilerskich, historie kamieni szlachetnych, a także mnóstwo praktycznej wiedzy właśnie z zakresu jubilerstwa. Mamy grudzień i dzisiaj pierwsza część odcinka o kamieniach urodzinowych grudnia, bo o dziwo na koniec roku w temacie kamieni urodzinowych grudzień jest najbogatszym miesiącem pod względem ilości kamieni urodzinowych. O historii kamieni urodzinowych jest odcinek trzydziesty trzeci Biżuteryjnych Historii i teraz mamy grudzień i jestem z siebie bardzo dumna, że udało się przez cały rok nagrać odcinki do każdego miesiąca. I do każdego miesiąca jest przygotowany odcinek właśnie o kamieniach urodzinowych. Ale wrócę do grudnia. Grudzień dzielę na dwie części, ponieważ grudzień jest bardzo wyjątkowy. Ile tych kamieni ma grudzień? Aż pięć. Niebieski topaz, lapis lazuli, turkus, tanzanit i cyrkon. Pięć kamieni w grudniu. Pierwsza część o kamieniach urodzinowych jest dzisiaj i będzie to odcinek o topazie, lapisie lazuli i o cyrkonie, o turkusie i tanzanicie i będzie kolejny odcinek. Wszystkie te kamienie szlachetne oczarowują nas swoim żywym błękitem i piękną, bogatą historią. Topaz niebieski jest jednym z tych takich bardziej nowoczesnych kamieni urodzinowych na miesiąc grudzień, ponieważ są dwie listy, lista tradycyjna i nowoczesna i akurat topaz jest przypisany do tej listy nowoczesnej. Więcej o topazie mówiłam w odcinku listopadowym, jednakże grudniowy odcinek też jest o topazie, tylko właśnie o tym, bardziej o tym niebieskim. Topaz niebieski to krzemian, tam jest jeszcze aluminium i fluor, a jest głęboka łupliwość w tym topazie. Mimo wszystko topaz niebieski jest delikatny. Jeżeli chodzi o niebieski topaz, no to wiadomo odcienie niebieskiego. Natomiast tam są takie ciekawe odcienie od ciemnych i chłodnych do, do jaśniejszych. I w zależności od głębi koloru topaz niebieski może być znany jako London Blue, taki głęboki atramentowy kolor, taki głęboki niebieski. Swiss Blue, żywy, jasno-niebieski odcień. I Sky Blue. Sky Blue to jest taki jasny mm, kolor nieba. Sky Blue często jest też mylony z akwamarynem. Natomiast jest kilka sposobów, żeby to też w jakiś sposób właśnie odróżnić. Akwamaryn bardziej jest zawsze taki rozmyty niebieski, a topaz mimo wszystko ma tam swoją taką intensywność. Topaz to sanskryckie słowo oznaczające ogień. Bardziej powszechna odmiana niebieskiego topazu uzyskiwana jest przez napromieniowanie bezbarwnego topazu.
Po prostu topazy są poddawane napromieniowaniu, natomiast nie ma się czego bać, to nie jest napromieniowanie, które by działało w jakiś sposób na człowieka. Poddany obróbce niebieski topaz jest właśnie ulubionym materiałem jubilerów i projektantów ze względu na swoją wszechstronność, przystępną cenę i dostępność w różnych kształtach i rozmiarach. London Blue Topaz jest najciemniejszym, najbogatszym kolorem, jeżeli chodzi o niebieskość, o niebieski, jeżeli chodzi o topazy. To jest najciemniejszy niebieski topaz dostępny obecnie na rynku. Nazywa się go London Blue Topaz, ponieważ Londyn jest domem dla największego takiego niebieskiego topazu, jaki kiedykolwiek znaleziono. Bo egzemplarz, o którym myślę, o którym teraz mówię, waży prawie dziesięć tysięcy karatów. I jest eksponowany w Brytyjskim Muzeum Historii Naturalnej. Prawie dwa kilogramy. Dwa kilogramy kamień. Byłam, widziałam, polecam, jak masz możliwość być w Londynie, Muzeum Historii Naturalnej i ta selekcja kamieni szlachetnych tam jest wyjątkowa. To właśnie kolor jest wyraźnym czynnikiem różnicującym te odmiany niebieskiego topazu, które mają swoje te nazwy handlowe jak London Blue, Swiss Blue i Sky Blue. London Blue Topaz ma jeszcze taki odcień niebieskiego z domieszką ciemnego tonu i nasycenia, a Swiss Blue znowu jest żywym błękitem z nieba z jasnym tonem i nasyceniem. London Blue Topaz szczyci się także tym, że jest mimo wszystko poddawany obróbce cieplnej w celu uzyskania tego intensywnego niebieskiego koloru i w tym kamieniu mogą być też widoczne odcienie zieleni. No, jakby nie spodziewałam się niczego innego, nie dałoby się zrobić idealnie samego czystego niebieskiego. Przez to, że niebieski topaz jest powszechny i bardziej przyjazny dla budżetu w porównaniu do innych niebieskich kamieni szlachetnych, takich jak szafir czy tanzanit, topaz niebieski jest jednym z najtańszych topazów na rynku. Szlifowanie topazów jest istotne z tego względu, że właśnie szlif daje um, możliwość odbicia światła. Szlif jest istotny i szlif właśnie często dodaje kamieniowi tyle samo wartości, co kolor. Z tych wszystkich niebieskich topazów to London Blue Topaz jest najbardziej poszukiwany i najdroższy. Ponad dwa tysiące lat temu przez Rzymian odkryto na greckich wyspach, na Topazios w Morzu Czerwonym, odkryto właśnie niebieskie topazy. Obecnie naturalne niebieskie topazy występują w Teksasie, w Stanach Zjednoczonych, w górach Ural w Rosji, a Blue Topaz występuje także w Brazylii, Sri Lance czy Nigerii. I topaz niebieski jest bardziej wytrzymały od tanzanitu. Jest jednak z drugiej strony troszkę kruchy. Tak czy owak należy się z nim obchodzić po prostu ostrożnie. W historii są informacje o tym, że niebieski topaz symbolizuje przejrzystość, uczciwość, komunikację. Dlatego jest popularnym prezentem i popularnym kamieniem do obdarowania bliskich osób bądź, bądź w związkach. W epoce wiktoriańskiej niebieski topaz stał się popularnym wyborem dla broszek i spinek do włosów, bo odzwierciedlał lodowate niebieskie odcienie zimy. Poprzedni odcinek jest o biżuterii zimowej, tam też wspominałam właśnie o niebieskim topazie. Podsumowując, niebieski topaz jest po prostu niebieskim topazem, ale to jest pierwszy z pięciu kamieni urodzinowych grudnia i niebieskie topazy są duże. To też biorąc pod uwagę wielkość tych kamieni, które możemy wybrać sobie w grudniu, niebieskie topazy są kamieniami przez to, że są bardzo dostępne, powszechne i dostępne cenowo, to po prostu te kamienie możemy kupić w większym formacie.
Cyrkon. Drugim kamieniem urodzinowym jest cyrkon. Nie cyrkonia. Cyrkon. Cyrkon jest niedocenianym kamieniem szlachetnym, moim zdaniem. Um, cyrkon jest często mylony z syntetyczną cyrkonią ze względu na podobne nazwy i wspólne zastosowanie jako imitacja diamentów. A niewiele osób zdaje sobie sprawę, że cyrkon to jest spektakularny, naturalny kamień szlachetny dostępny w różnych kolorach. Trochę więcej opowiem o różnych kolorach, natomiast jeżeli chodzi o kamienie urodzinowe grudnia, no to wiadomo, bierzemy pod uwagę niebieski cyrkon. Pochodzenie słowa cyrkon wywołało ciekawe debaty w historii. Niektórzy uczeni uważają, że słowo cyrkon pochodzi od arabskiego słowa zarkun, oznaczającego cynober. Inni zaś uważają, że źródłem jest perskie słowo zargun, czyli w kolorze złota. Biorąc pod uwagę szeroką paletę kolorów tego grudniowego kamienia urodzinowego, bo cyrkon jest dostępny nie tylko jako niebieski, ale także czerwony, pomarańczowy, żółty, brązowy, zielony czy właśnie niebieski. Oba pochodzenia tego, tej nazwy wydają się być możliwe. Co ciekawe, jest też bezbarwny cyrkon. I ten bezbarwny cyrkon jest znany ze swojego blasku i błysku i rozproszenia światła, które przechodzi przez ten kamień. To, to rozproszenie jest zwane ogniem, co przez wieki spowodowało to, że cyrkon był mylony z diamentami. W cyrkonie jest widoczne podwójne załamanie światła, co jest też niezwykle mylące. O co chodzi z tym podwójnym załamaniem światła? Cyrkon wykazuje silną dwójłomność, co oznacza, że światło, które przechodzi przez kamień, rozszczepia się na dwa promienie. I przechodząc przez kamień, rozszczepia się na dwa promienie, tworząc taki efekt podwojenia. Co my widzimy, patrząc gołym okiem? Wprawne gołe oko zobaczy podwójne fasety. Niewprawne gołe oko, a tak naprawdę nie niszcząc, nie, nie, nie męcząc sobie oczu, tylko oglądając kamień przez lupę albo pod mikroskopem, zobaczymy tak samo, zobaczymy efekt podwojenia, po prostu podwójne fasety. Trochę jakbyśmy oglądali kamień na, na kacu. No, czasem podwójne widzenie się zdarza wtedy, prawda? W średniowieczu uważano, że ten kamień grudniowy urodzinowy usypia i odstrasza złe duchy. I znów pojawia się epoka wiktoriańska, bo w drugiej połowie dziewiętnastego wieku wiele osób miało słabość do niebieskiego cyrkonu. Doskonałe okazy tego kamienia możemy znaleźć w angielskiej biżuterii z lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Cyrkon jest najstarszym minerałem na Ziemi, datowanym na ponad cztery miliardy lat. I jeszcze raz powtórzę, cyrkon jest często mylony z cyrkonią. Mówimy o cyrkonie. Cyrkon to nie cyrkonia. Cyrkonia jest jednym z najbardziej znanych sztucznych imitacji diamentów. To jest krystaliczna forma dwutlenku cyrkonu, a cyrkon jest naturalnie występującym minerałem, którym jest, jeżeli chodzi o chemię, to jest to krzemian cyrkonu. I przez to, że taki, a nie inny skład chemiczny jest w cyrkonie, cyrkon przetrwał wieki geologicznych wydarzeń, takie jak erozja czy zmiany ciśnienia. I to wszystkie zmiany zostały zarejestrowane w strukturze chemicznej tego kamienia, niczym kapsuła czasu. Cyrkon czasem zawiera także śladowe ilości uranu dwieście trzydzieści osiem i toru i przez to może być lekko radioaktywny. Ale to są stężenia totalnie niestanowiące zagrożenia dla zdrowia, jeżeli kamień jest stosowany w biżuterii. A obecność uranu, który zmienia strukturę chemiczną i kolor kamienia szlachetnego w czasie, daje nam ta obecność też duże i ważne wskazówki dotyczące formowania się naszej planety.
W średniowieczu wierzono, że cyrkony zapewniają nam spokojny sen, jak już wcześniej wspomniałam, odpędzają duchy i przynoszą, jak każdy taki kamień, dobrobyt i mądrość. Cyrkon jest dostępny w całej tęczy kolorów. Czerwono-brązowe odcienie cyrkonów są powszechne, ale jaskrawo-czerwone lub zielone kamienie szlachetne mają o wiele wyższą wartość rynkową. Niebieski cyrkon jest najpopularniejszą odmianą. Stanowi handlowo około osiemdziesiąt procent sprzedaży cyrkonu i osiąga właśnie ten odcień najwyższe ceny. I niebieski cyrkon jest prawie zawsze wynikiem obróbki cieplnej. Cofnijmy się sto lat wstecz. W latach dwudziestych dwudziestego wieku obróbka cieplna stała się powszechną praktyką w celu wzmocnienia koloru cyrkonu do biżuterii. I chociaż cyrkon jest popularnym kamieniem szlachetnym wśród kolekcjonerów właśnie ze względu na swoją bogatą kolorystykę, klienci bardzo często zdają sobie y, sprawę o tym, że cyrkon ma inne kamienie, inne barwy. Dopiero jak się zaczynają w to bardziej wgłębiać i najbardziej zachwyceni są po prostu odmianą niebieską. Poza tym często właśnie nie mają pojęcia o historii i możliwościach wykorzystania tego kamienia szlachetnego. Cyrkon jest jednym z najcięższych kamieni szlachetnych, co daje nam też taki efekt, że kamień jest mniejszy, a jest cięższy. I jak porównujemy sobie na przykład cyrkon do akwamarynu czy do topazu, to zobaczymy, że kamień jeden karat, jeżeli mamy na myśli cyrkon, to jest w, w wymiarach mniejszych niż na przykład akwamaryn. Cyrkon był wymieniany w starożytnych tekstach sanskryckich jako święty klejnot. Cyrkon jest stosunkowo wolny od inkluzji. Wiele nieobrobionych cyrkonów ma mętny lub dymny odcień. Większość cyrkonów fasetowanych jest do użytku w biżuterii, najczęściej szlifowane w szlif brylantowy, aby wykorzystać i pokazać najbardziej połysk i ogień tego kamienia. W historii jest znana cyrkonowa tiara Katarzyny Wielkiej, rosyjskiej carycy, która miała piękny klejnot, który jest częścią rosyjskiej kolekcji cesarskiej i zawiera przepiękne cyrkony. Cyrkony, nie diamenty. Ale przez lata te kamienie były często mylone z diamentami. I trzeci kamień. Trzeci kamień to lapis lazuli. Lapis lazuli jest pięknym kamieniem, ale, no i właśnie pojawia się dużo ale. Pojawia się dużo ale, dlatego że lapis lazuli to nie jest jeden kamień, to jest to skała. A skała oznacza, że jest to zbiór kilku minerałów. Lapis lazuli zawiera co najmniej trzy minerały w różnych proporcjach. Te minerały to jest lazuryt, kalcyt i piryt. Czasem zawiera też również jeden lub więcej zastępujących, jak diopsyd, amfibol, skaleń czy mika. Przez to, że lapis lazuli często zawiera zmienne ilości białawej matrycy kalcytowej, skały macierzystej otaczającej klejnot, lub plamki czy żyły błyszczącego pirytu, lub jedno i drugie, ten kamień wygląda jak niebieskie rozgwieżdżone niebo, które czasem ma białe przebłyski. Czasami mm, tego białego, tych białych pasm widzimy w tym kamieniu mniej, więc po prostu widzimy niebieski kamień, który ma złote błyski.
W swojej najbardziej cenionej formie lapis lazuli nie ma właśnie widocznego kalcytu, chociaż może mieć żółte złote plamki pirytu. Złote drobinki pirytu dodają blasku lapisowi. Jeżeli te plamki pirytowe, czyli te złote plamki, są małe i atrakcyjnie rozrzucone po całym klejnocie, ich obecność niekoniecznie obniża wartość lapis lazuli. Jednakże kamienie o najniższej jakości to są lapisy, które wyglądają matowo i bardziej zielono, a ten zielony odcień często jest właśnie wynikiem nadmiaru pirytu. Także lapis z białymi smugami kalcytu jest mniej cenny. Barwa lapisu jest różnie opisywana w historii jako indygo, królewski, błękit północy lub morski błękit charakterystyczny. Ten odcień lapis lazuli jest zielonkawo-niebieski, lekko zielonkawo-niebieski do fioletowo-niebieskiego, średni do ciemnego w tonie i bardzo nasycony. Co ciekawe, to lapis lazuli został zmielony na pigment ultramarynowy dla sztuki renesansowej i zdobił do dzisiaj dzieła takie jak na przykład sufit w Kaplicy Sykstyńskiej. Lapis stosunkowo ma dużą wytrzymałość, mimo tego, że jego twardość jest między pięć a sześć w skali Mohsa, co jest tak naprawdę zależne od tej mieszanki minerałów. Wspomniałam wcześniej o kalcycie i o tym, że mogą pojawiać się białe pasma w kamieniu. To wszystko idzie w tym kierunku, że lapis można poprawiać. A można poprawiać poprzez barwienie tego kamienia. Barwnik, który używa się w niektórych lapisach, może zejść, a szczególnie wtedy, kiedy kamień może potraktujemy acetonem bądź denaturatem. Dlatego przy lapisach należy uważać z chemią i z kosmetykami. Lapis, który nie został zabarwiony, może zostać także zaimpregnowany woskiem i olejem, aby poprawić jego kolor i połysk. Te wszystkie zabiegi mają bardzo umiarkowaną stabilność i prawda jest taka, że wprawne oko gemologa, doświadczonego gemologa, bardzo szybko zobaczy te, te zabiegi. Jest też kilka badań, które po prostu pomagają to sprawdzić, zweryfikować. Natomiast to nie jest też tak, że przez to, że kamienie są barwione, to jak sobie założymy sznur lapisów na szyję, to nie wiem, pobrudzi nam szyję na niebiesko. Nie. Gdybyśmy ten sznur lapisów spryskali sobie perfumami na przykład, bo tam jest alkohol, tak, w wyższym stężeniu i przetarli chusteczką, czy, czy kamienie gdzieś tam byłyby popsikane perfumami i potarte zostałyby materiałem, no to wtedy moglibyśmy ewentualnie zobaczyć, jeżeli ten zabieg byłby nieprawidłowo zrobiony. Tak czy owak, przypominam, nie psikamy perfumami na biżuterię. Na całym świecie lapis wydobywa się w kilku obszarach. Tradycyjne źródło najszlachetniejszego lapisu lazuli jest tak samo jak dzisiaj, jak i tysiące lat temu. Góry Afganistanu. Tak, Afganistan. Inne źródła lapisu to Chile, jezioro Bałkal na Syberii, Rosja. Mniejsze źródła to też jeszcze Angola, Kanada, Colorado w Stanach i Pakistan. Historycy uważają, że związek między ludźmi a lapisem lazuli sięga ponad sześciu tysięcy lat. Lapis lazuli był ceniony przez starożytne cywilizacje Mezopotamii, Egiptu, Chin, Grecji czy Rzymu. Cenili go za Żywy, wykwintny kolor i lapis jest ceniony tak samo jak inne niebieskie kamienie w tamtym czasie, jak szafir czy turkus. Afgańskie kopalnie lapisu lazuli są najstarszymi znanymi na świecie komercyjnymi źródłami tego kamienia. Karawany kupieckie transportowały swój cenny niebieski ładunek przez Baktrię w drodze do wielkich miast starożytnych Greków, Hindusów, Egipcjan czy Mezopotamii. I co ciekawe, są wzmianki w historii, że Marco Polo wspomniał właśnie o kopalniach lapisu w tym rejonie w trzynastym wieku, a niewielu przybyszów widziało je na własne oczy ze względu na ich niegościnne położenie. Lapis lazuli jest kojarzony z prawdą, mądrością i niebiosami ze względu na swój głęboki niebieski kolor. Jeszcze wrócę do starożytności, bo starożytni Sumerowie używali lapisu lazuli w pieczęciach cylindrycznych, wierząc, że ma boskie moce. Przez tysiące lat lapis był kształtowany tak, aby eksponować swój bogaty, ciemny kolor. Zazwyczaj lapis używany był w biżuterii i był cięty na kaboszony, koraliki, inkrustacje czy tabliczki. Co ciekawe, w średniowiecznej Europie lapis lazuli był cenniejszy od złota ze względu na zastosowanie w rękopisach i obrazach. Jednak zastosowanie lapis lazuli nigdy nie ograniczało się wyłącznie do biżuterii. I widzimy to też dzisiaj. Jest to też również popularny materiał rzeźbiarski, ponieważ kamienie, przez to, że to jest skała, no to też kamienie czy elementy, które możemy rzeźbić, są w o wiele większych rozmiarach. Obecnie lapis jest często formowany w rzeźby o dowolnej formie i o tematyce przyrodniczej także. Niektóre z tych rzeźb stają się sztuką użytkową, inne są czysto dekoracyjne. Przez całą swoją historię lapis lazuli był kształtowany praktycznie na różne przedmioty, które też wykorzystywano w codziennym użytkowaniu, jak plansze do gier, miski, rękojeści sztyletów, grzebienie do włosów czy amulety. Co ciekawe, maska pogrzebowa Tutanchamona ma wyjątkową inkrustację z lapisu lazuli. I to jest też dowód na to, że lapis był wykorzystywany w starożytnej sztuce egipskiej i w dekoracji. Lapis lazuli to kamień, który nie przetrwa nadpraw złotniczych czy galwanizacji pozłacania. O ten kamień należy troszczyć się zdecydowanie bardziej. Ciepła woda z płynem do mycia naczyń jest najbezpieczniejszym sposobem czyszczenia lapisu. Natomiast zawsze proponuję wcześniej albo oddać biżuterię do złotnika, do jubilera, który to dokładnie sprawdzi, bądź przetestować sobie jakiś mały, niewidoczny obszar, ponieważ e, przez to, że kamień, tak jak wcześniej wspomniałam, może być barwiony, niektóre zabiegi tego barwienia mogą być niestabilne. Tak czy owak, lapis jest piękny, przypomina mi rozgwieżdżone niebo i ja często go widziałam w dużych formach kaboszonowych albo właśnie w formie sznuru korali. Wygląda fenomenalnie. I te trzy kamienie grudniowe, każdy jest z własną historią i z uderzającym pięknem. Każdy z nich oferuje coś dla, dla każdego, myślę. Przypominają nam o nieprzemijającej fascynacji ludzkości kamieniami szlachetnymi i o ich znaczeniu w sztuce, kulturze czy historii. To tyle na dzisiaj. Dzisiaj było o trzech kamieniach, tak jak na początku odcinka wspomniałam, zostały nam jeszcze dwa, turkus i tanzanit. Bardzo dziękuję za dołączenie do mnie w tej podróży po kamieniach szlachetnych. Druga część będzie kolejnym odcinkiem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Nie zapomnij o subskrypcji Biżuteryjnych Historii, jeżeli chcesz posłuchać więcej takich błyszczących historii. Do usłyszenia.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.